Czasem czegoś bardzo mocno chcemy i chodzimy na różnego rodzaju terapie, nawet wprowadzamy takie realne zmiany, czyli podejmujemy działania w tym kierunku, a jednak przez wiele miesięcy, a może nawet przez wiele lat, to się nam nie udaje. I teraz pytanie, dlaczego? Odpowiedzi <laughs> oczywiście może być e, dużo, e, tak jak we wszystkim. Jednak dzisiaj chcę poruszyć kwestię decyzji i obietnic, które być może kiedyś, dawno temu sobie daliśmy i nawet o tym nie wiemy, ponieważ działo się to na poziomie podświadomym. Kiedy byliśmy dziećmi i mieliśmy jakieś trudne doświadczenia, traumatyczne doświadczenia, to mogliśmy sobie na podświadomym poziomie coś obiecać w związku z tym, co się wydarzyło, a czego nie mogliśmy dokonać w tamtej sytuacji, bo na przykład baliśmy się, bo na przykład nie chcieliśmy nikogo zranić, ponieważ mieliśmy jakiś wstyd albo poczucie winy. Weźmy jakiś przykład. Jeżeli miałaś lub miałeś przemocowego ojca, który znęcał się nad tobą albo nad mamą, albo był po prostu dominujący i taki, że może nie stosował nawet przemocy fizycznej, ale dominował w domu i trzeba było robić to, co on chciał, to być może jako dziecko obiecałaś sobie, że nigdy taka nie będziesz, albo obiecałeś sobie, że nigdy taki nie będziesz, ponieważ wiesz, jak bardzo to boli, kiedy ktoś tobą rządzi, albo kiedy ktoś się nad tobą znęca, kiedy ktoś każe ci robić coś, na co nie masz ochoty. I być może w środku masz taką w sobie obietnicę, że ja nie będę taka jak mój ojciec, <laughs> ja tak samo nie będę robić na przykład moim dzieciom, albo w ogóle moim partnerom, albo samej sobie, nie będę się do niczego zmuszać. I to jest taka niewinna obietnica, którą możemy sobie dać, ale która może mieć efekt długofalowy później w naszym życiu. Bo kiedy mm, potrzebujemy podjąć jakieś działanie, dajmy na to schudnąć, najprostsze, <laughs> najprostsze, najprostszy cel, potrzebujemy podjąć jakieś działanie, to cały czas pracuje w nas ta podświadoma, podświadoma decyzja i obietnica, którą kiedyś sobie daliśmy, że nie będziemy się do niczego zmuszać, że nie będziemy dominujący i nie możemy się zebrać, ponieważ mamy wrażenie, że żeby iść na przykład pobiegać albo żeby sobie zrobić dietę, to musimy siebie przekroczyć. A ja nie mogę siebie przekroczyć, bo będę właśnie taka jak ojciec. <laughs> I nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, no nie? I później zastanawiamy się, kurczę, no dlaczego ja nie mogę się wziąć za te treningi, no nie? Bo być może właśnie pracuje w tobie na głębokim poziomie jakaś obietnica, jakaś decyzja dawno temu, którą sama podjęłaś lub podjąłeś.
Więc zastanów się, może to o tobie i może jest to jakiś klucz właśnie, którego szukasz dzisiaj, <laughs> żeby wprowadzić zmianę do swojego życia raz, a dobrze. Dlaczego te obietnice mają mm, taką moc? Głównie dlatego, że one są podejmowane w silnych emocjach. I pewnie słyszeliście o tym, że emocje to jest ogrom energii i działa to w jedną i w drugą stronę, czyli jeśli my chcemy sobie coś wymanifestować, to potrzebujemy to poczuć. Mm, czyli potrzebujemy mieć emocje z tym związane, czyli takie odklepywanie afirmacji bez emocji to tak naprawdę na niewiele się zda, ale kiedy już dodamy te emocje, to wtedy to zadziała, no nie? I w przypadku decyzji tak samo. Jeżeli jesteśmy krzywdzeni jako dzieci, to możemy właśnie na bazie tej krzywdy podjąć jakąś decyzję, która jest podjęta w silnych emocjach, w silnym lęku, w silnej złości czy w silnej rozpaczy. I być może nawet pamiętacie, jak zakochaliście się pierwszy, pierwszy raz albo i mieliście złamane serce, jak właśnie doświadczyliście pierwszy raz jakiegoś odrzucenia i być może daliście sobie w środku mm, taką obietnicę, już nigdy więcej się nie zakocham, albo już nigdy więcej nie pozwolę na to, że ktoś mnie skrzywdzi. I tego typu właśnie mm, postanowienia, no nie? Że jakaś taka, takiej złości, w takim bólu coś sobie właśnie obiecaliśmy. I my jako dzieci dużo rzeczy sobie właśnie tak mm, obiecujemy. Nie będę taka jak tata, albo udowodnię tacie, że coś znaczę, bo na przykład tata był wymagający, stawiał, mm, stawiał oceny na pierwszym miejscu, albo porządek, albo jakąś pasję, tak? Kazał nam grać na trąbce. <laughs> e, I później my wierzymy w to, że jak nauczymy się grać na tej przysłowiowej trąbce, albo takiej realnej trąbce, to wtedy dostaniemy tą miłość, no nie? I obiecujemy sobie, że my się nauczymy tego, że my damy radę, że my pokażemy, ile jesteśmy warci. I ta decyzja prowadzi nas przez życie. I później ktoś nam pokazuje saksofon i mówi, zobacz, jaki fajny saksofon. A ty mówisz, nie, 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 ja mam swoją trąbkę. <laughs> Bo tata chciał, żebym grała na trąbce, no nie? <laughs> I sobie tutaj podłóżcie cokolwiek za tą trąbkę, no nie?
Yy, więc może to jest dzisiaj jakaś wskazówka dla Was, której szukacie, której mm, potrzebujecie. Jakaś właśnie kropka nad i, bo możemy to podciągnąć tak naprawdę pod każdą zmianę, której pragniemy. Jeżeli ja nie zarabiam wystarczająco dużo pieniędzy, które mnie zadowalają, no bo tak naprawdę co to znaczy wystarczająco dużo, no nie? Zawsze będzie mało, nawet dla milionerów, no nie? Zawsze może być więcej. Ale według mnie, no nie? Mam cały czas takie poczucie braku, to nie jest wystarczająco dużo, mogę mieć więcej i tak dalej. To sprawdź w sobie, czy kiedyś właśnie jako dziecko nie obiecałaś sobie, nie obiecałeś sobie jakichś rzeczy z tym związanych. Jeżeli na przykład wychowałaś, wychowałeś się w biedzie, to być może obiecałeś sobie, że twoja wartość będzie zależała od tego, ile zarabiasz. I teraz przesz do przodu po pieniądze, a jak wiemy, na przykład, no nie zarabiasz tyle, ile chcesz, a jak wiemy, presja tak naprawdę odsuwa nas od tego celu i tworzy opór. Albo w drugą stronę możemy sobie obiecać, yy, że będziemy lojalni wobec rodziców, że nigdy nie będziemy mieli lepiej niż oni, że będziemy cierpieć tak jak oni, że też będzie nam źle, no nie? Więc jak podejmujemy jakąś pracę, to później ją tracimy, jak zarabiamy jakieś pieniądze, to zaraz je wydajemy, no nie? I nie wiemy dlaczego. A tam jest lojalność wobec mamy i taty, no nie? Bo jak oni mieli kiepsko finansowo, no to ja też, no nie? Bo, bo nie chcę być, bo nie chcę być lepsza. Że będę taka sama jak ty, mamusiu, albo będę taka, taka sama jak ty, tatusiu. I tutaj też jest pewnego rodzaju obietnica, która prowadzi nas przez życie. Bardzo pięknie to się pokazuje właśnie w relacjach, no nie? Że przyciągamy sobie do relacji mm, kogoś podobnego do naszej mamy albo do naszego taty, bo kiedyś być może właśnie coś postanowiliśmy w związku z tym. Ja przez długi czas miałam takie, taką obietnicę, że ja dam moim rodzicom szczęśliwe zakończenie, bo oni rozwiedli się, później też byli razem, ale w końcu się rozeszli, bardzo mocno ze sobą walczyli. I ja stwierdziłam jako dziecko, że ja tutaj stworzę to szczęśliwe zakończenie, że ja dam im to, to czego oni nie mieli. Czyli też będę miała szczęś-, nie też, tylko będę miała szczęśliwą relację. Będę miała lepiej niż oni. Będę robiła wszystko, żeby tą relację przytrzymać i nieważne, czy ona była przemocowa, toksyczna, trudna i tak dalej, będę trzymać relację, bo oni jej nie utrzymali. Czyli działanie w opozycji do rodziców. Jeżeli rodzice nie utrzymali relacji, to może Możemy sobie właśnie obiecać, że my utrzymamy, że my mamy, że my damy radę, że my tutaj wytrwamy, no nie? Bez względu na to, jak źle będzie, tak? Kiedyś były właśnie takie przekonania, że no nie, nie wolno brać rozwodów, raczej no nie powinno się, nie, nie że nie wolno, tylko nie powinno się, bo to jest wstyd, tak? I ludzie na bazie właśnie takiego, takiej niepisanej umowy, to jest jakaś taka niepisana umowa, tak sobie żyli, no nie? I próbowali to uciągnąć. Nie mówię, że wszyscy oczywiście, ale właśnie mamy takie niepisane umowy z różnymi ludźmi, ale głównie mamy umowy z samymi sobą. I daliśmy sobie je dawno temu. Sprawdź więc, jaka ciebie umowa trzyma, jaka ciebie obietnica trzyma. Gdzie zostało twoje wewnętrzne dziecko? Bo my sobie tak utykamy, no nie? W tej przeszłości. Energetycznie, yy, podświadomie, no nie? Nie fizycznie, bo fizycznie już jesteśmy zupełnie gdzieś indziej. I być może właśnie czas, żeby powiedzieć do tej małej dziewczynki, tego małego chłopca, że już możesz zrezygnować, że już możesz inaczej, że już nie musisz płynąć na fali tego, co kiedyś postanowiłeś, postanowiłaś, że to już jest nieaktualne i zabrać to wewnętrzne dziecko właśnie z tego momentu, takiego zacisku, że ja się nie dam, będę mieć inaczej, albo znienawidzę, albo zrobię coś po swojemu, no nie? <laughs> I nie ma tego jak oceniać, czy to jest dobre, czy to jest złe, po prostu to takie jest, no nie? To takie jest, że my tego potrzebujemy, żeby mieć poczucie kontroli, no nie? Bo jeśli mnie będzie prowadziła jakaś myśl, jakaś wartość, jakieś przekonanie, to ja wtedy będę wiedzieć, dokąd zmierzać. Jeżeli ja wiem, ludzie często mówią, że nie wiedzą, czego chcą, ale wiedzą, czego nie chcą, no nie? <laughs> Jeżeli ja wiem, czego nie chcę, że ja nie chcę być taka jak tata, no to ja zrobię wszystko, żeby taka nie być. Tylko tutaj cały czas właśnie prowadzi nas to mm, ten zacisk, prowadzi nas ten opór, ten upór, prowadzi nas ten upór i mm, nie doprowadza nas tam, gdzie chcemy, bo życie uczy nas pokory i mówi: sprawdzam, <laughs> sprawdzam, czy nie jesteś taka jak tata. <laughs> I teraz być może właśnie jest czas na nowe decyzje, takie zgodne z tą rzeczywistością, nie z tą, która kiedyś była. Czas na nowe postanowienia, bo tak naprawdę to od decyzji zaczyna się zmiana. I mówi się, że decyzja niepodparta działaniem nie jest decyzją. Więc tutaj też warto się nad tym zastanowić. <laughs> Zapraszam Was serdecznie na warsztat, gdzie łączę dwie metody, ustawienia systemowe i metodę wewnętrzne dziecko, gdzie będziecie mogli sobie sprawdzić, gdzie utknęło moje wewnętrzne dziecko i je stamtąd zabrać. Pozdrawiam serdecznie.